Składam wniosek formalny o przerwę do godziny 22, aby Platforma Obywatelska mogła obejrzeć mecz swojej reprezentacji niemieckiej, która w tej chwili gra, abyście mogli tam odpowiednio kibicować. Ale skoro jesteśmy już przy Berlinie, to dokładnie 8 lat temu, 1 grudnia 2014 roku, szefem Rady Europejskiej zostaje Donald Tusk. Człowiek odpowiedzialny za zgodę na pakiet klimatyczny, człowiek odpowiedzialny za podwyższanie wieku emerytalnego, człowiek, który z PSL-em wypełnił rolę, a Niemcy namaściły go na króla Europy, który zgodził się na drożyznę dla Polaków. I to właśnie ten język, ten styl uprawiania polityki proniemieckiej, prorosyjskiej powinien was dzisiaj powodować, że powinniście głosować za naszymi reformami i za naszymi ustawami. Nie macie wstydu, a Donald Tusk zapisał się w czarnej historii, na czarnych kartach historii nie tylko Europy, ale całego świata z uwagi na to, co zrobił i za co jest odpowiedzialny.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo. Dziękuję, panie pośle.
Prorosyjski polityk, polityk, który odpowiada za pakiet klimatyczny, za uzależnianie od gazu.
Dziękuję, panie pośle. Proszę pan. Panie pośle, dziękuję. Panie pośle.
Dziękuję.
Pan poseł Borys Budka, Koalicja Obywatelska. Pan poseł Borys Budka, Koalicja.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, wnoszę o pół godziny przerwy, byście mogli wycofać się z przyznania blisko 3 miliardów złotych na propagandę w reżimowej telewizji. Byście mogli wycofać się z 1,5 miliarda złotych na propagandę w kancelarii premiera. Ale wreszcie byście mogli się zdecydować, czy premier Morawiecki jest waszym premierem, czy jak podobno poseł waszego klubu mówi, że nic dobrego wam się nie udało, ponieważ zdradził Polskę na szczycie europejskim. Zdecydujcie się wreszcie, czy jesteście za pieniędzmi dla Polaków, czy jesteście za rozwojem Polski, czy chcecie tak, jak wasz wewnętrzny koalicjant, solidarni z Rosją, wypełniać interesy rozwalaczy Unii Europejskiej. Panie prezesie, pan nawet konstytucji nie potrafi zmienić, sfinansować obrony i toleruje pan tych rosyjskich trolli we własnym rządzie.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Dziękuję bardzo. Panie pośle, dziękuję bardzo. Zapraszam pana posła Roberta Kwiatkowskiego. Panie pośle!
Wstyd!